Arkadiusz Żabka, witam w Radio dziewięćdziesiąt. Czas na poranną rozmowę za pomocą Skype'a. Łączymy się z prezydentem Wodzisławia Śląskiego Mieczysławem Kiecą. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie radiosłuchaczy przed pięknym weekendem.
Za pana plecami ja widzę globus, to znaczy, że gdzieś tam pan był teraz na wakacjach?
Nie, panie redaktorze, to jest specjalny globus. Dostałem go kilka lat temu na urodziny od współpracowników. Jest to globus Wodzisławia. Jak pan redaktor czy radiosłuchacze będą w odwiedzinach, tu w urzędzie zapraszam, można zobaczyć jedyny chyba na świecie globus miasta Wodzisław Śląski.
No to ciekawe, faktycznie e, takiego globusu jeszcze nie widziałem, e, chętnie zobaczę. Panie prezydencie, ale przenieśmy się teraz, e, albo zobaczmy na tym globusie, gdzie jeździł wymazobus. E, on, z tego co wiem, e, pokonał blisko mm, no, wiele, wiele kilometrów, pięćset odwiedzin w przeciągu kilku miesięcy i państwo cały czas mówią, że to są źle wydane pieniądze, nie my powinniśmy je wydawać, to prawda?
Nie, to nieprawda. Częściowo mogę się zgodzić z tym stwierdzeniem, ale nie w pełni. Nasze działanie, w tym naszego miasta, było bardzo ważne jako działanie wspierające rząd w momencie, kiedy pandemia rozpoczęła się w miesiącu marcu. Gdzieś ósmego kwietnia podjąłem decyzję o tym, że podpisujemy umowę z firmą zewnętrzną na finansowanie wymazobusu, mimo że nie jest to zadanie własne gminy. Ale uważałem, że na tamtym etapie, jak i wielu kolegów z powiatu, należy wspomóc rząd tak, aby te wymazo-, wymazy w ogóle realizować. Dziś jesteśmy w trochę innej sytuacji. Jesteśmy już w miesiącu wrześniu. Rząd, myślę, powinien być gotowy do sfinansowania zadania własnego, powinien być przygotowany i uważam, że teraz nie jest celowym wydawanie naszych pieniędzy z rezerwy na zarządzanie kryzysowe na ten cel.
Ile do tej pory miasto Wodzisław wydało na wymazobusy?
Prawie sto tysięcy złotych, tyle wydaliśmy na usługę, której świadczyć nie powinniśmy.
I co w związku z tym? Co dalej?
Mam nadzieję, dlatego apelowałem i do ministra zdrowia, i do wojewody. Spotykaliśmy się na konwentach, że znajdzie się rozwiązanie. Starosta wodzisławski zaproponował pewną formę rozwiązania, czekamy na jej realizację.
Ja rozumiem, ale te wymazobusy będą dalej jeździły? Czy pan po prostu postawi szlaban?
Zasada jest taka, proszę zobaczyć, że na Śląsku nie wszystkie gminy finansowały wymazobusy. Te, które nie finansowały, i tak wymazobusy wojewody tam docierały. Te, które finansowały i po iluś miesiącach, a w skali Śląska to jest prawie trzy miliony złotych wydanych przez gminy, stwierdziły, że nie powinny dalej tego finansować. Tam w niektórych przypadkach, nie mówię tu o Wodzisławiu, ale w niektórych przypadkach spotkały się gminy z szantażem, że przecież gminy za to odpowiadają. To nie jest prawda, to trzeba jasno powiedzieć.
Czyli rozumiem, że Wodzisław chce się wycofać z finansowania wymazobusów.
Uważamy, że wsparliśmy rząd na tym momencie, kiedy było to potrzebne. Dziś myślę, że jest już na tyle od daleko od rozpoczęcia pandemii, że osoba za to odpowiedzialna, instytucja powinna to zadanie realizować.
Panie prezydencie, skoro rozmawiamy o pieniążkach i rozmawiamy o wojewodzie, to no, zapytam, ile miasto Wodzisław otrzyma z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych?
Dostało miasto Wodzisław potwierdzenie, że dla miasta są przyznane środki w wysokości około czterech milionów trzystu tysięcy złotych. Te środki kilka dni temu wpłynęły na specjalnie utworzone konto przez miasto, bo taką deklarację złożyliśmy wojewodzie. Teraz jesteśmy na etapie wyboru zadania, które chcielibyśmy z tych środków realizować i taką rekomendację będę Radzie Miasta, Radzie Miasta w najbliższym czasie przedkładał.
Cieszy się pan z tych pieniędzy?
Każde środki finansowe są bardzo dobrym wsparciem. My nie planowaliśmy przerwać dodatkowych zadań inwestycyjnych w związku z pandemią, najwyżej rozłożyć harmonogram ich realizacji. Na większość zadań dzisiaj realizowanych my mamy już od dawna pozyskane środki unijne lub inne środki. Jesteśmy bardzo skuteczni jako miasto w tym zakresie. Te środki, mam nadzieję, że Rada Miasta zdecyduje się przeznaczyć na inwestycję, która nie była planowana, a jest gotowa do realizacji, czyli ośrodek Balaton.
Czyli te pieniądze spadły prosto z nieba, można powiedzieć, tak? Do wody.
No, szukalibyśmy innych źródeł.
Mhm.
Ten projekt został zgłoszony do dwóch dodatkowych źródeł finansowania, do drugiej tej tarczy antykryzysowej dla samorządów inwestycyjnej i do Funduszu Odbudowy Kraju finansowanego ze specjalnych pieniędzy unijnych. Te środki są dodatkowe, decyzja przed nami.
Panie prezydencie, w sumie na Śląsk trafi siedemset, ponad siedemset milionów do śląskich samorządów. To duża, pokaźna kwota. A jak dzisiaj samorządy radzą sobie finansowo w czasie pandemii? Bo z jednej strony wojewoda mówi o tym mocnym wsparciu finansowym, z drugiej strony słyszymy o tych bolączkach finansowych samorządów.
Znaczy, sytuacja nie jest prosta ze względu na to, że inwestycje inwestycjami to wsparcie jest ważne, ale gminy od lat mają dużo większy problem z zapięciem tak zwanego bieżącego finansowania samorządu. I tu mamy dużo większy problem finansowy, on jest. Jeżeli chodzi o miasto Wodzisław Śląski, na dzień dzisiejszy szacujemy, że ubytki w dochodach z tytułu pandemii to jest około minus sześć milionów złotych w tym roku. Jeżeli policzymy oszczędności, które mamy z niewykonanych zadań, na przykład w strefie kultury i innych, lub uzyskanych zwolnień zusowskich, zgodnie z tarczą, to tych oszczędności jest na około dwa miliony. To oznacza, że deficyt budżetowy jest większy o cztery miliony w środkach bieżących, a nie może być taki realizowany na koniec roku. I to jest bardzo duże wyzwanie dla wszystkich samorządów. Tu naprawdę nie chodzi o pojedyncze inwestycje, one są ważne, ale chodzi o bieżące funkcjonowanie miast i gmin.
To bieżące funkcjonowanie zostało zakłócone przez gro, grę w zielone, można powiedzieć. Mam tu na myśli kolory powiatów. No każdy chce być zielony, Wodzisław już jest, ale wiem, że pan także ostro się wypowiada w tej kwestii.
To finansowanie zostało przez lata, niezależnie od opcji rządzącej, bardzo mocno w ostatnich latach, ale przez wszystkie, zachwiane przez wszystkie rządy, które zabierają dochody samorządom, zwiększając wydatki. I to trzeba jasno powiedzieć. To nie jest kwestia ostatnich miesięcy. Ostatnie miesiące to spotęgowały.
Natomiast gra w zielone, jak pan redaktor powiedział, jest fajną grą na podwórku, ale powinny być jasne zasady, jeżeli chodzi o finansowanie miast i gmin, a przede wszystkim życie ludzi, tak? Chodzenie do pracy, realizowanie zadań i tak dalej. Nikt tego nie rozumie. Ja wysłałem dość ostre pismo do ministra zdrowia, chcąc poznać dane, bo nasze dane, nasze wyliczenia na podstawie danych rządowych mają się trochę inaczej niż te prezentowane w prasie. Do dnia dzisiejszego odpowiedzi nie otrzymaliśmy, minister się zmienił.
Ale ma pan wrażenie, że jest to forma straszaka?
Ja lubię grać w jasne gry z jasnymi regułami. Jeżeli są jasne reguły, to nikt nie powinien się bać ich opublikować. W ostatnim czasie bardzo wiele rozmawiałem z mieszkańcami miasta na różnych spotkaniach, na spacerach, w takich naturalnych miejscach. I wiele osób mówi, że byłoby w stanie zrozumieć różnego typu nakazy, zakazy pod warunkami, że kryteria byłyby jasne i dwa, że wszyscy, albo przede wszystkim politycy klasy rządzącej przestrzegaliby tych zakazów.
A to kryterium
Trudno jest zaakceptować coś, czego ktoś nie realizuje.
A to kryterium ilości zachorowań nie było dla pana przejrzyste?
Nie, nie jest przejrzyste, bo właśnie wysłaliśmy dane na podstawie sanepidu i okazało się, że poniżej procenta, jeżeli chodzi o populację ludności miasta, jest osób chorych. Poza tym jesteśmy w powiecie, który jest otoczony innymi miastami. Jesteśmy w mieście, dookoła którego są inne miasta, więc dzisiaj teoretycznie zamykanie powiatu, choć nie było mowy o zamknięciu, patrząc na obszar funkcjonalny, w ogóle nie zdaje egzaminu.
Panie prezydencie, to co wiemy, bo mówi pan, że lubi pan jasne zasady, to wiemy, jasne jest to, że wodzisławianie zapłacą, że nie wzrosną ceny za śmieci.
Taka jest moja propozycja, którą na wrzesień przedkładam Radzie Miasta Wodzisławia Śląskiego, wręcz zapłacą mniej, bo ci wodzisławianie, którzy zdecydują się na kompostowanie, będą mieli zniżkę w opłacie za śmieci dotychczasowej.
Była groźba wzrostu cen.
Była groźba, obserwujemy ją jednoznacznie. Myślę, że każdy mieszkaniec, który chce porównać ceny, może zapoznać się z raportem opublikowanym na stronach samorządowych. Dotyczy on miast będących siedzibami powiatu. W Wodzisławiu udało nam się zrobić coś takiego, że rok do roku jesteśmy lepsi, jeżeli chodzi o zmniejszenie wydatków rodziny w Wodzisławiu na tak zwane usługi komunalne o siedemdziesiąt miejsc do przodu na prawie trzysta pięćdziesiąt miast powiatowych. Najważniejsze jest to, że prowadzone przez nas działania przez ostatnie miesiące przyniosły efekt w postaci propozycji, jaką złożyłem Radzie, dwa lata bez podwyżki cen śmieci.
Przez najbliższe dwa lata od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, rozumiem, tak?
Tak, przetarg był rozstrzygany na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi.
Rada, która nie zawsze jest przychylna pana propozycjom, yy, rozumiem, że nie ma dzisiaj wyjścia innego, jak tylko przyjąć tę ofertę.
Sprawa związana z opłatą śmieciową jest dość skomplikowana, bo można żonglować cenami, ale zasada jest jedna. Gminie nie wolno dopłacać z własnych źródeł do finansowania systemu, tak samo gminie nie wolno zarabiać. W związku z powyższym stawka poprzetargowa jest stawką jasno skalkulowaną przez rynek z wszystkimi kosztami.
Panie prezydencie, na koniec widziałem wczoraj pana na placu budowy w kasku. Pałac Dietrichsteinów wczoraj miał wizytę prezydencką. To oznacza, że coś, jakiś kolejny poważny etap przy remoncie tego zabytkowego obiektu?
Rzeczywiście opublikowaliśmy zdjęcia, ale ja przyznam szczerze, panie redaktorze, nie lubię takich stwierdzeń wizyta prezydencka, bo nikt nic tam nie malował na zielono, tak nam się to <laughs> kojarzy, trawy, ani nie witał wstęgą. To są wizyty normalne, tradycyjne, często jestem na budowach. Teraz była możliwość zrobienia też zdjęć. Tak umówiliśmy się z wykonawcą, żeby mieszkańcom pokazać, jak te prace są realizowane. Ważne, że one ruszyły. Budowany jest strop pod dach, to jest rzecz najważniejsza przed sezonem zimowym. Myślę, że do dwóch tygodni zobaczymy przywożoną specjalną konstrukcję dachową. Następnie będzie uzupełniany dach. Wykonawca chce do końca października przygotować obiekt tak, aby cały sezon zimowy wykorzystać na wykończenia wewnętrzne.
No tak, przed zimą trzeba dach postawić. No i z tego co wiem, to baszta e, będzie także miała taras widokowy w końcu, ta baszta gotycka i ten taras widokowy niebawem będzie się także gdzieś tam pojawiał już.
W dniu dzisiejszym albo najpóźniej w przyszłym tygodniu powinny fizycznie ruszyć prace na baszcie. Do tej pory po rozstrzygniętym przetargu w miesiącach wakacyjnych konstrukcja wewnętrzna właśnie schodów na basztę była wy- wykonywana w firmie, która ten przetarg wygrała. W tym tygodniu albo w przyszłym te prace fizycznie ruszają na naszym najstarszym obiekcie. W przyszłym roku będzie dostępny dla mieszkańców. To cieszy.
No to stamtąd będziemy podziwiać panoramę Wodzisławia, która jest stamtąd absolutnie najpiękniejsza moim zdaniem.
Panie redaktorze, z wielu miejsc Wodzisławia jest bardzo piękna, także zachęcam do spacerów po naszym pięknym mieście.
A ja i tak jeszcze proponuję rzucić okiem na globus, który za pana plecami. Na nasza rozmowa do zobaczenia oczywiście na naszym kanale YouTube i tam będziecie mogli państwo zobaczyć globus Wodzisławia Śląskiego, jedyny prawdopodobnie na świecie. A porannym gościem Radia dziewięćdziesiąt był prezydent miasta Wodzisławia Śląskiego Mieczysław Kieca.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.